Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku odpowiadam na pytanie, jakim procentem jednej liczby jest ta druga liczba. I pokażę Wam na to dwa sposoby, które zawsze zadziałają. Jakim procentem liczby A jest liczba B? Możecie sobie zapamiętać taki wzór, tylko wtedy musicie pamiętać, która to jest liczba A, a która to jest liczba B. Jeżeli macie policzyć, jakim procentem liczby A jest liczba B, możecie zrobić B przez A razy 100%. Zobaczcie, jak zadziałałoby to w naszym przykładzie. Jakim procentem liczby 80 jest liczba 16? Jakim procentem liczby A jest liczba B? Czyli nasze B to 16. Czyli u nas to by było co? 16 przez 80 razy 100%. No to zobaczmy, coś nam się tutaj poskraca. 16 z ósemką wychodzi nam 20%. Gdybyście nie znali tego wzoru, zapomnieli go albo mieli wątpliwość, która jest liczbą A, a która jest liczbą B, to lepiej nie ryzykować i zrobić to na proporcje. Jak wyglądałoby to zadanie, gdybyśmy rozwiązali je z proporcji? Wiemy, że 80 to jest 100%, czyli piszemy 80 to jest 100%. 16, ja nie wiem ile to procent, czyli to jest x procent. I teraz układam proporcje, czyli co? 80 przez 16 równa się 100 przez x. Mnożymy na krzyż. 80x równa się 1600 i dzielimy przez 10, dzielimy przez 8, czyli x to jest 20. Wobec tego 16 to 20% liczby 80. To teraz spróbujcie zrobić podpunkt B sami, a zaraz wróćcie do mnie i okaże się, czy policzyliśmy tak samo. Jeżeli wyniki mamy różne, to znaczy, że ktoś z nas się pomylił. Dajcie mi znać wtedy, czy to czasem nie ja się pomyliłam. A teraz sobie policzę, jakim procentem liczby 80 jest liczba 4. Mogę skorzystać ze wzoru, że to jest 4 przez 80 razy 100%. Dobra, tu mi się poskracało. Wychodzi mi 5%. Sprawdzę to jeszcze z proporcji. Wiem, że 80 to jest 100%. 4, nie wiem ile procent, napiszę, że to jest x procent.
Zrobię to na krzyż, czyli 80x to jest 400%. Podzielę przez 10 i podzielę przez 8, wychodzi mi, że x to jest 5%. Zdaje się, że wyliczyliśmy tutaj dobrze. Jeszcze z tymi procentami, no tutaj powinnam dopisać procenty i one by nam się skróciły, czyli ten x, jeżeli tutaj wpisuję procenty, no to powinno być napisane, że to jest 5. Odpowiedź w tym zadaniu to jest 5%. A jeżeli tutaj bym nie dopisała tych procentów, no to wynik bym też wyszedł mi 5, nie skracałabym wtedy tutaj tych znaczków. Okej, dobra, ale może to być jeszcze zadanie tekstowe. Wyobraźcie sobie, że mamy takie zadanie tekstowe. Zaparzyliśmy herbatę. 240 gramów herbaty zaparzyliśmy. Do tego dosypaliśmy 10 gramów cukru. I teraz pytanie jest, jakim procentem z całego roztworu jest masa cukru? To znaczy, że interesuje nas, jaki procent tej herbaty razem z cukrem, bo tak wzięliśmy ten cukier, wsypaliśmy do naszej herbaty i zamieszaliśmy. I pytanie jest, jaki procent tego roztworu, który mamy, to cukier? To teraz zastanówmy się, 100% to ile gramów? 100% to jest herbata, którą mieliśmy na początku, plus to 10, co dodaliśmy. Czyli to 250 gramów to 100%. A my pytamy, 10 gramów to ile procent? To x procent. Układam proporcje. Czyli 250 przez 10 równa się 100 przez x. Pomnożę to na krzyż, czyli 250x to jest 1000. I teraz muszę jeszcze podzielić przez 250. Czyli 1000 przez 250, 100 przez 25 to 4. Czyli masa cukru to jest 4% roztworu herbaty z cukrem, tak? Tutaj ważne było, żebyśmy wiedzieli, że 250 gramów to jest nasze 100%. Czyli bierzemy masę całego roztworu, czyli to, co było na początku, plus cukier. I pytamy, jakim procentem z 250 gram jest 10 gram? Wychodzi, że jest to 4%.